Punktu, czyli stopniowego wygaszenia Zespołu Szkół Ogrodniczych w Ostrowie. Szkołę tą znam doskonale, pracując w Łasku od 80 roku. Często w tej szkole bywaliśmy, organizowaliśmy tam zawody sportowe. Pamiętam, jak ta szkoła tętniła życiem jako szkoła ogrodnicza. Był tam bardzo duży nabór, porównywalny do ekonomika, do Sędziejowic. Było po prostu dużo uczniów, funkcjonował internat. Ale, szanowni Państwo, od wielu lat ta szkoła tylko z nazwy jest szkołą ogrodniczą. Technik ogrodnik brak chętnych od 8 lat, w szkole zasadniczej ogrodniczej brak chętnych od 16 lat. No, sposobem na ratowanie tej placówki było otwarcie klasy mundurowej, ale w tej mundurówce, trzeba to przyznać, nabór też powoli spada. Szanowni Państwo, podkreślę teraz, zależy nam na jasnym i uczciwym przedstawieniu sytuacji, w jakiej znajduje się szkoła. Jest to niezwykle ważne dla pracujących tam nauczycieli, naszych kolegów, aby konkretnie określić ich sytuację, aby mogli świadomie planować swoją zawodową karierę, aby mogli przebić się przez pojawiającą się każdego roku niepewność i pytanie, co będzie dalej. Nie chcemy, Szanowni Państwo, dopuścić do sytuacji, która miała miejsce w Łodzi, gdzie funkcjonuje szkoła widmo. Po prostu nie została w porę wygaszona i funkcjonuje bez uczniów, sami nauczyciele, obsługa funkcjonują w tym roku szkolnym. Zarząd Powiatu uważa, że stopniowe wygaszenie szkoły w Ostrowie zapewni uczciwą możliwość dla pracujących tam nauczycieli i pracowników na poszukiwanie nowej pracy. Na koniec powiem, Szanowni Państwo, że uczucia mam różne. Żadne rozwiązanie nie będzie się stale sprawdzało, nie będzie dobre na zawsze. Jako podmiot odpowiedzialny za funkcjonowanie szkół musimy stale reagować na zmieniającą się sytuację. Musimy brać pod uwagę zjawisko długoterminowe, no takie przede wszystkim jak zmiany demograficzne. Na bieżąco trzeba analizować zmiany zachodzące na przełomie kilku lat lub nawet jednego roku szkolnego, bo czasem ta zmiana jest diametralna. Dla przykładu może powiem, Szanowni Państwo, przeanalizowałem sytuację demograficzną aż do roku 2031, gdzie rzeczywiście o tym takim lekkim zwiększeniu uczniów mówimy o roku 2026-2027, to jest rocznik urodzenia 2010. Szanowni Państwo, gdzie nagle występuje wyż demograficzny w naszym powiecie. Są to dane z tamtego tygodnia, poprosiłem wszystkie gminy, żeby mi podali, ile dzieci się urodziło. To w tym roku właśnie w 2026-2027, gdzie ma być najwięcej, do naszych szkół może zdecydować się 380 uczniów. Ale Szanowni Państwo, Później kolejne roczniki znowu to spada i powiem dla przykładu, że dzieci urodzonych w poprzednim roku kalendarzowym, czyli 2015, już było o ponad 100 mniej. Bardzo się tym zdziwiłem, ale takie są dane. Jak w 10 urodziło się 543 małych łaskowian z powiatu łaskiego, to w 2015 tylko 393. To są aktualne dane. Szanowni Państwo, dlatego musimy myśleć o oświacie tu i teraz i na tą przyszłość najbliższą. Dlatego jeszcze raz podkreślam, w związku z tym, że Zarząd Powiatu rekomenduje, żeby w Łasku racjonalnie funkcjonowały trzy szkoły, to również naszym zdaniem racjonalne jest od roku szkolnego 2016-17 stopniowe wygaszenie Zespołu Szkół Ogrodniczych w Ostrowie.